Ryk silników, pisk opon i walka z czasem. Już od najbliższego piątku śląskie ulice staną się areną zmagań jednego z 8 najważniejszych wyścigów rajdowych w Europie. Rajdu Śląska.
Jest to takie przedsięwzięcie bardzo kosztowne, ale z drugiej strony no myślę, że bardzo widowiskowe, dlatego że no, rozstrzygną się tutaj tytuły Mistrzów Europy oraz no, przy okazji Mistrzostw Polski, więc naprawdę bardzo ciekawa impreza.
A o Mistrzostwo Polski powalczą bracia Marcin i Jarosław Szeja. Do finałowej rundy pochodzący z Katowic rajdowcy przystąpią jako liderzy cyklu, mając 21 punktów przewagi nad najbliższymi konkurentami.
Każdy zadaje pytanie, czy to jest presja. No pewnego rodzaju jest, ale ja to staram się zawsze jakby wykorzystać w drugą stronę. Jeżeli jest mój domowy rajd, to ja go znam najlepiej. Więc znam każdy zakręt, znam drogi, znam ten rajd już jechałem kilka razy. Odcinki, które są na tym rajdzie, to są niedaleko miejsca, w którym mieszkam, więc dla mnie to jest przewaga, a nie presja.
7 lat po pierwszej edycji Rajd Śląska dołączył do elitarnego grona wyścigów rozgrywanych w ramach Mistrzostw Europy, najstarszego rajdowego cyklu na świecie.
Tutaj przypieczętowaliśmy nasz tytuł.
A na tytuł wicemistrza Starego Kontynentu szansę ma dwukrotny triumfator Rajdu Śląska Miko Marczyk, który obecnie w stawce zajmuje trzecie miejsce.
Nie pamiętam, kiedy można było obserwować rywalizację na Śląsku, na asfaltowych trasach międzynarodowej stawki i rywalizacji, więc jest to z pewnością wspaniała gratka dla każdego fana nie tylko sportów motorowych, ale motoryzacji, zobaczyć te techniczne wynalazki, cuda w rękach najlepszych kierowców Mistrzostw Europy.
A jest co oglądać. Ceny samochodów takich jak te zaczynają się od 1 000 000 złotych. W tegorocznej rywalizacji wystartuje 110 załóg z 13 krajów, które rywalizować będą na 14 odcinkach specjalnych, w tym dwóch w centrum Katowic i na błoniach Stadionu Śląskiego. Tak duża impreza to również duże utrudnienia komunikacyjne. Te największe dotyczą centrum Katowic. W piątek w godzinach od 15 do 23 całkowicie wyłączone z ruchu kołowego zostaną części Alei Wojciecha Korfantego, Alei Roździeńskiego, ulicy Uniwersyteckiej oraz Ronda.
Dlatego też warto słuchać poleceń policjantów, ale nie tylko policjantów. Pamiętajmy o tym, że to organizator w dużej mierze ma obowiązek zapewnienia ochrony i to ci pracownicy poszczególni również mogą nam wydawać polecenia, jak i gdzie przejechać, tak ażeby było bezpiecznie.
Zmodyfikowane zostaną również trasy niektórych linii autobusowych.
Zmiany, które wprowadzamy, obejmują ponad 20 linii autobusowych i są to linie, które umożliwiają przejazdy naszym podróżnym nie tylko po Katowicach, ale także w kierunku Tychów, Mysłowic czy też Zagłębia.
W sobotę i niedzielę rywalizacja przeniesie się na południe województwa śląskiego. Bazą rajdu znowu będzie jednak Stadion Śląski w Chorzowie. Wokół tego legendarnego obiektu powstanie strefa serwisowa, w której każdy będzie mógł podejrzeć pracę mechaników. Dominik Styczeń, Aktualności.